Ostatnio mieliśmy okazję opowiedzieć wam o kontynuacjach cenionych marek, które dawały ciała w wielu aspektach, ale na wyzywanie ich od totalnych chłamów jeszcze sobie nie zasłużyły. Teraz nadeszła pora poznać te sequele, o których wraz z zakończeniem naszego materiału powinniście natychmiast zapomnieć, że w ogóle istnieją. Tym razem zaczniemy łagodnie od gry Star Wars Force Unleashed dwa. Nie da się ukryć, że jedynce było daleko do ideału. Wszyscy oczekiwali duchowego następcy Jedi Knight, a dostaliśmy zaledwie poprawnego slashera, ale z niemałymi perspektywami na przyszłość. Po przetarciu szlaków przez poprzednika, logicznie myśląc, mogłoby być już tylko lepiej. Niestety, Star Wars Force Unleashed dwa zamiast cokolwiek naprawić, powielał stare błędy, dodając jeszcze słabszy system walki połączony z nudą, pomimo że kampania była dwa razy krótsza względem prekursora. Takim oto sposobem szansa na wypełnienie luki czasowej między trzecim a czwartym epizodem filmowej sagi, czymś wartym naszej uwagi, spaliła doszczętnie na panewce. Nie ma bardziej sprawdzonej recepty na sukces związanej ze sprzedażą, jak stworzenie kontynuacji znanej i lubianej marki. Tak myśleli i twórcy trzeciej części Soldier of Fortune. Nie chcę być wobec nich przesadnie krytyczny, ale według mnie podczas pracy myśleli wyłącznie o ostatnim członie owej nazwy. Marketing, choć poprowadzony nieco oryginalnie, pierwsze konkretne informacje o grze pojawiły się około miesiąc przed premierą, zdecydowanie spełnił swą funkcję. Namydlił oczy graczom, zapewniając ich o zachowaniu klimatu poprzednich odsłon, czyli ostra rozwałka, podkręcona brutalność, czysta rozpierducha i tym podobne, niezłej grafice czy ciekawych i zróżnicowanych misjach. Ponadto była mowa o rozbudowanym, świetnym multiplayerze, który wciągnie fanów strzelanek niczym tibia dziesięciolatków. Na szczęście wielu graczy podchodziło z dystansem do tej produkcji, jednak znaleźli się i tacy, którzy z niecierpliwością czekali na dzień jej premiery. Z jednej obietnicy twórcy wywiązali się poprawnie. Rozgrywkę bez wahania można określić rzeźnią. Niestety, porównanie do prawdziwej rzeźni też nie byłoby bezpodstawne. Inteligencja przeciwników prezentowała koszmarny poziom. Ci, którzy nastawiali się na samotną zabawę, zawiedli się zapewne z powodu bardzo krótkiej kampanii dla pojedynczego gracza. Natomiast osoby nastawione na rozgrywkę z żywymi przeciwnikami dostali wszystko to, co w wieloosobowych trybach widzieliśmy niejednokrotnie, w dodatku nieco słabszej jakości. Teraz zapytacie, jakie były skutki tak słabego wykonania. Odpowiedź jest prosta. Gra została nisko oceniona zarówno przez media, jak i samych graczy, natomiast kieszeń twórców wyszła obronną ręką. Produkcja sprzedała się bowiem nieźle, ale największą zasługę takiego stanu należy przypisać bardzo niskiej cenie. Ona od początku wskazywała, że nie warto spodziewać się niczego szczególnego, lecz sam tytuł mówił coś innego. Podsumowując, Payback to mały krok dla człowieka, bo producent nie wysilił się za bardzo, ale wielki dla serii Soldier of Fortune. Szkoda tylko, że wstecz.
Arcania Gothic cztery to idealny przykład tego, jak nie robić kontynuacji. Twórcy, starając się stworzyć tytuł bardziej przystępny dla przeciętnego gracza, pozbawili grę większości charakterystycznych i kluczowych elementów. Całkowicie uleciał gdzieś klimat serii, a rezygnacja z wielu rozwiązań wywołała wściekłość u miłośników poprzednich odsłon tego cyklu. Jakby tego było mało, otrzymaliśmy tytuł do bólu liniowy, oferujący niewiele poza średnio ciekawym wątkiem fabularnym. Ogromnym uproszczeniom uległ rozwój postaci, a system walki sprawiał wrażenie bardziej pasującego do hack and slasha niż pełnokrwistego er pe gie. Praktycznie wszystkie starcia opierały się na naprzemiennym wykonywaniu uniku i spamowania jednym przyciskiem myszki. Jakby tego było mało, sztuczna inteligencja przeciwników wraz z wprowadzeniem autoregeneracji zdrowia spowodowały, że trzeba było się nieźle namęczyć, aby w tej grze zginąć. Sytuacja nie do pomyślenia dla fanów poprzednich części. Gry nie uratowała również fabuła, której jedynym plusem było to, iż mogliśmy spotkać wiele ikonicznych dla serii postaci. Co jednak z tego, skoro całość była sztampowa i do bólu przewidywalna. Oprawa audio-wideo została wykonana całkiem nieźle, jednak samo to nie wystarczyło, aby tytuł ten mógł się udać. Koniec końców Arcania nie trafiła w gusta nowych odbiorców, a jednocześnie zraziła do siebie tysiące fanów poprzednich odsłon. Pamięta ktoś jeszcze soundtrack z Tony Hawk Pro Skater dwa? To był majstersztyk. Niestety obecnie z wielkiej niegdyś serii pozostały tylko zgliszcza. Activision rok w rok wydawało kolejne odsłony i przez niecałą dekadę od premiery pierwszej odsłony można było rzec, że pomimo powielania ciągle tych samych pomysłów, w gry insygnowane nazwiskiem znanego skateboardowca dało się względnie grać, chociaż już zauważalne były symptomy wypalenia cyklu. W roku dwa tysiące dziewiątym przyszedł czas na zmiany i przesiadkę na kontrolery ruchowe. Na potrzeby Tony Hawk Ride została stworzona specjalna deskorolka służąca nam do czesania trików. W praktyce tytuł był niezbyt grywalny przez mało precyzyjne sterowanie. Później mieliśmy lekko poprawiony sequel z dopiskiem Shred w tytule. Na koniec średnio udany remake. Takim oto niezbyt pozytywnym akcentem kończy się historia o niegdyś zasłużonej serii. Tragedii z terminem motion control w tle ciąg dalszy. Mało kto w naszym małym kraju miał okazję wypróbować w akcji Steel Battalion oraz Line of Contact. No ale trudno się temu dziwić, skoro aby czerpać pełną satysfakcję z gry, wymagany był zakup dodatkowej aparatury z licznymi panelami składających się z blisko czterdziestu przycisków. Oczywiście za śmiesznie małe pieniądze, które w przeliczeniu na naszą walutę kosztowały blisko sześćset złotych. Pomimo mojego zamiłowania do dziwnych i mało użytecznych urządzeń peryferyjnych, kupno tak drogiego sprzętu dla zaledwie dwóch gier wydawał mi się szalony. W zeszłym roku Capcom postanowiło wskrzesić markę, wydając Steel Battalion Heavy Armors na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, dobitnie nas przy tym uświadamiając, że kontroler Kinect do niczego więcej się nie nadaje, aniżeli do gier rytmiczno-tanecznych. Standardowo zawiodło wykrywanie ruchów, co w efekcie przełożyło się na kompletnie nieprecyzyjne sterowanie, rujnując przy tym doszczętnie ten tytuł.
Gry na podstawie książek J K Rowling nigdy do wybitnych nie należały, ale dopóki trzymały się kurczowo gatunku platformówek trzy D, to jeszcze można było znaleźć coś ciekawego dla siebie, ale jak wiadomo, trendy się zmieniają i gusta konsumentów również. Harry Potter Insygnia Śmierci, część pierwsza oraz druga tak bardzo chciały się przypodobać publice, że uczyniono z nich shootery z cover systemem. Problem nie tkwił tylko i wyłącznie w obranej konwencji, a także w wykonaniu wołającym o pomstę do nieba. Nudny, powtarzalny gameplay, nie dające satysfakcji strzelanie czy kiepskie sekcje skradankowe męczyły odbiorcę zamiast bawić. Harry Potter to zamknięty cykl, ale z nowszych produkcji. Nasz czarodziej z Hogwartu dobrze sobie radzi w wydaniu duńskich klocków Lego, ale od kinektowego tworu zalecałbym się trzymać na dalszy dystans. Sega od czasów zaprzestania wydawania swoich konsol stacjonarnych diametralnie obniżyła jakość swoich produkcji, podpisując się pod produktami, o które nikt za dawnych czasów nie miał prawa posądzać takiego weterana branży. Jedną z takich perełek stanowił Sonic the Hedgehog, wydane w dwa tysiące szóstym roku na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz P S trzy. Niegdyś legenda, ukochana maskotka firmy i wzór do naśladowania, ale po kilku latach zaniechań doszło do tego, że ponaddźwiękowy jeż stoczył się na dno, które produkcja z dwa tysiące szóstego roku jeszcze dodatkowo pogłębiła. Długo by opowiadać, co w tej grze nie zagrało, czasu by nie starczyło na ten materiał. Od tamtego momentu Sega posypała głowę popiołem i sukcesywnie odbudowuje utracone zaufanie, jakim niegdyś szczycił się nasz niebieski kolega. Sonicy z Colors oraz Generations w podtytule dawały radę, a w drodze jest już Lost World na trzy D S oraz Wii U. Działanie pod przykrywką wzmaga dodatkowe emocje, o czym z pewnością Jack Tanner doskonale wie, tak samo jak i rozpamiętujący początki Drivera. Później przyszła pora na mieszankę uczuć przy sequelu, a przy okazji Driver trzy na totalną kaszanę, starającą się przypodobać fanom G T A i pełnej swobody. Skończyło się na tym, iż wraz z opuszczeniem pojazdu czerpanie jakiejkolwiek przyjemności z tego produktu stawało się awykonalne przez kombo zły game design plus multum bugów. Nie mówiąc już o tym, co służby mundurowe wydziwiały, kiedy siadaliśmy za kółkiem. Po trójce seria doczekała się sporo sequeli, spin-offów, przeważnie niskich lotów. Światełkiem w tunelu jest bardzo dobrej jakości Driver San Francisco na duże konsole oraz pecety, niezła, ale zupełnie inna gra o tym samym tytule na Wii oraz krapowaty Driver Renegade trzy D na trzy D S. Jak myślicie, co się stanie, gdy z charakterystycznej sylwetki biało-niebieskiego sójtaśnego sapera zrobimy zakutego w zbroję niewolnika i każemy grać na jednej mapie przez dziewięćdziesiąt dziewięć misji, zabijając tych samych przeciwników, dodając kiepski online i zaczniemy sprzedawać takie coś w cenie gry triple A? A odpowiedź jest raczej oczywista. Bomberman Act Zero to wypisz wymaluj crap na sto dwa i chociaż w późniejszym czasie już nikt nie wpadł na robienie z Dyna Blastera produkcji adresowanej do publiczności w wieku osiemnastu lat i powyżej, to i tak o tej odsłonie będą pamiętać wszyscy. Taka typowa czarna owca w stadzie. Niestety od czasu bankructwa macierzystego studia Hudson Soft dalsze losy Bombermana stoją pod dużym znakiem zapytania.
Demokratycznym wyborem według redakcji grasz dwadzieścia cztery kropka p l największym sequelowym crapem zostaje dość niespodziewanie Call of Juarez The Cartel, naszego rodzimego Techlandu. Gier osadzonych w realiach Dzikiego Zachodu nigdy za wiele i właśnie dwie poprzednie odsłony Call of Juarez w pewnym sensie wpisywały się w niewykorzystaną niszę. Kartel, nie wiedzieć czemu, wszystko musiało schrzanić, przenosząc historię do czasów współczesnych, oferując przy tym pełną rasistowskich podtekstów, nudną oraz zabugowaną po same uszy produkcję. Sprawa była na tyle poważna, że premiera w wersji na pecety, która miała wstępnie odbyć się wraz z odpowiednikami na konsolę, została przełożona o niespełna dwa miesiące, co ostatecznie nie dało oczekiwanych efektów. Cóż, rodzime studio z Ostrowa Wielkopolskiego niedawno się odkuło, wypuszczając przeznaczony tylko do cyfrowej dystrybucji Call of Juarez Gunslinger, ale jak pokazują dodatkowo oba Dead Island, beta testerzy nie wyglądają na zbyt przejętych swoją pracą.
Welcome to the new Wild West.